Witajcie, witajcie. Już jesteśmy na żywo, bardzo się cieszę. Dzisiaj w takich wyjątkowych okolicznościach przyrody. Wyjątkowy gość również. Dzisiejszy mój gość będzie bardzo małomówny. Dodatkowe wyzwanie, słuchajcie, to to, że ani kamerzysty, ani dźwiękowca zastrajkowali, spóźnili się na dzisiejszą emisję. Generalnie tak, słuchajcie, pół żartem, pół serio będzie, ale o bardzo poważnych sprawach. Także zachęcam do wysłuchania do końca. Jak już powiedziałam, drugiego okna dzisiaj nie będzie, ponieważ gościem moim dzisiejszym jest Rubin, Centrum Konferencyjno-Biznesowe Rubin, jak widzicie. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowy dzisiejszy bohater, ponieważ tutaj, już tutaj, dokładnie za 2 tygodnie spotkamy się z Wami. Spotkamy my, grupa osób, które zafascynowane są technologią LifeWave, które tutaj działają. I mam nadzieję, że Wy też dopiszecie, będzie Was jak najwięcej. Natomiast słuchajcie, takich bohaterów jak dzisiejszy Rubin mamy w tym roku 6. I już Wam powiem na początek gdzie. 7 września jesteśmy w Bydgoszczy, 8 września w Poznaniu, 9 w Warszawie, to północ Polski. A ci z Was, którzy są z południa, zapraszamy w kolejnym tygodniu, 15 września do Wrocławia, 16 do Rybnika i 17 tutaj właśnie w piątek za 2 tygodnie w Łodzi będziemy w Rubinie. Natomiast słuchajcie, dlaczego ja Wam te miejsca pokazuję? Dlaczego ja w ogóle dzisiaj przyjechałam sobie tutaj do Rubina i mam nadzieję, że nie słyszycie, jak w tle tłuką się naczynia, ponieważ przygotowywany jest jakiś event. Zatem dlaczego Wam to miejsce pokazuję? No oczywiście to, że event, ale o czym my będziemy mówić? Co to będzie za event? To będzie spotkanie o zdrowiu. Zdrowie dzisiaj to dla wielu osób przede wszystkim odporność, prawda? W perspektywie wirusa, który fruwa. Natomiast zdrowie to nie tylko odporność, bo zdrowie to nie tylko choroby, infekcje, na które zapadamy w sezonie zimowym, czy generalnie przez cały rok, ale pamiętajcie, że zdrowie to jest równowaga w naszym organizmie, czyli to, że ktoś ma nadwagę i nie może schudnąć, czyli o, witajcie, witajcie, ale was fajnie, fajnie dużo was już jest, witaj Asiu. Czyli to, że ktoś nie choruje na infekcję, tak, wracając do tematu, czyli to, że ktoś nie ma zwykłych przeziębień, to wcale nie znaczy, że jest zdrowy, bo jeżeli na przykład ma nadwagę i nie może schudnąć, to też jest rodzaj choroby, bo jest mnóstwo chorób z zakresu autoagresji, które nie wykazują objawów, aczkolwiek one są i towarzyszą nam. Co my jeszcze mamy? Stres przede wszystkim dzisiaj, tak? Nawet jeżeli słyszę często od wielu osób, nie, ja się nie stresuję.
Może świadomie nie, ale kto wie, co się dzieje w twoim organizmie. No i oczywiście mnóstwo chorób, które pojawiają się na liście chorób, do których dostosowywane są leki, chorób, z którymi ludzie żyją tak naprawdę do końca życia, chorób, ja to nazywam długoterminowych, do których się przyzwyczajamy i w którymś momencie przestajemy traktować jak chorobę. Ale słuchajcie, takie przez chwilę przenieśmy się w krainę marzeń i wyobraźni. No i teraz wyobraźcie sobie takiego człowieka, który ma wizję i który chce służyć ludziom. Wyobraźcie sobie człowieka, który ma marzenia i który zrobi absolutnie wszystko, żeby te marzenia ziścić. Wyobraźcie sobie, że marzeniem tego człowieka jest to, żeby ludzie nie chorowali, żeby ludzie żyli długo w zdrowiu i fizycznym, i psychicznym, tak? I wyobraźcie sobie, że człowiek ten spełnia to marzenie, że to marzenie przestaje być tylko marzeniem, a staje się rzeczywistością i jest możliwość życia długiego, ponadprzeciętnego, bez chorób. Tak właśnie się stało. I dlatego też zapraszamy Was, żebyście się dowiedzieli, co dla Was przygotowaliśmy. Ale tak naprawdę po co jeszcze macie przyjść, tak? Bo wyobraźnia wyobraźnią i takie bajdurzenie sobie, prawda, jak to możliwe przecież. To po co Wy tu macie przyjść? No słuchajcie, jeżeli ktoś ma migreny, no tak, właściwie nie powiedziałam o ryzyku, bo migreny migrenami, ale generalnie przyjście tutaj to jest ogromne ryzyko. Jak już powiedziałam, będzie pół żartem, pół serio, więc z przymrużeniem oka przyjmijcie też to, co mówię. Ryzykowne, ponieważ grozi zdrowiu. No jeżeli ktoś ma migrenę na przykład, jest szansa, że jest pewność, że nie będzie mógł już bezkarnie spać w ciągu dnia. Jeżeli ktoś ma alergię, no będzie musiał pożegnać się z chusteczkami do nosa. Jeżeli, słuchajcie, ktoś, mam tutaj takie schody, jeżeli ktoś cierpi na bóle kolan, no jest ryzyko, że zacznie po tych schodach biegać. Jeżeli ktoś uprawia sport na przykład, no to może pobić swoje własne rekordy. Nie wiem, czy jest na to gotowy. A jak przy sporcie jesteśmy, może się okazać, że dopadnie go jakaś kontuzja, a wtedy no, wyjdzie zdecydowanie szybciej. Jeśli nie czytaliście jeszcze mojego posta, zapraszam na moją ścianę, pisałam, jak mój mąż szybko wyzdrowiał po operacji łąkotki, nie łękotki, tak. Dziękuję, Asia. <laughs> Jak szybko doszedł do siebie i jak rehabilitanci bardzo są zdziwieni nad właśnie tym tempem. Natomiast jeszcze jedno ryzyko jest, to jest mega ważne ryzyko, słuchajcie, że będziecie omijać apteki szerokim łukiem, że zostaną Wam pieniądze z tego tytułu w kieszeni. No i teraz jeszcze, skąd ja to wiem, że Wy powinniście tutaj przyjść, bo mówimy oczywiście o zdrowiu, mówimy o odporności i tak dalej, ale Przede wszystkim, zanim odpowiedź na to pytanie, mam glutation i karnozyna. I słuchajcie, ja nie będę Wam opowiadać, co to jest. Wy sobie wrzućcie w doktora Google'a, bo on najlepiej Wam wszystko powie. Wrzućcie sobie. Widzę, że piszecie, słuchajcie, ale jest tak mały, mały, mały druk, <laughs> mała czcionka, że nie do końca jestem w stanie przeczytać, ale zatrzymajmy się chwilę. Oj tak, migrena to od tego się zaczęło poznawanie technologii. Marlena pisze. Asia, tak jest, brak łapanych infekcji w ogóle nie musi świadczyć o zdrowiu. Słaby organizm nie inicjuje infekcji, ponieważ nie jest w stanie jej bezpiecznie przeprowadzić i zakończyć ze świetnym prozdrowotnym efektem. Dokładnie, dziewczyny, pięknie, dziękuję Wam. I wracając teraz do tego glutationu i karnozyny, które przed chwilą pokazałam, wrzućcie sobie w doktora Google'a i zobaczcie, co Wam pokażę. Ile te substancje, które nasz organizm produkuje, mogą. A my, jak przyjdziecie, powiemy Wam, jak szybko podnieść ich poziom i bardzo bezpiecznie. Wiem, że Wam tego brakuje, większości osób tego brakuje, a przede wszystkim dlatego, że chorujemy, bo przecież gdybyśmy nie chorowali, gdybyśmy nie mieli infekcji, to by znaczyło, że tego mamy aż nadto w organizmie. Ryzyko, mówiłam, jest jedno, że będziemy zdrowi, ale jest jeszcze jedno ryzyko, bardzo poważne ryzyko, słuchajcie, jest ryzyko poprawy życia. Ryzyko poprawy życia w kontekście finansowym, w kontekście jakościowym, w kontekście psychologicznym, emocjonalnym, w każdym aspekcie. Firma, z którą współpracuję i która właśnie produkuje te cudowne karnozyny i glutationy między innymi, bo nie tylko, w ciągu tego roku, tylko do lipca, zanotowała taki wzrost, jak w zeszłym roku, jeśli chodzi o ilość osób, jak w zeszłym roku przez 12 miesięcy. Ponadto firma znajduje się na liście 5000 najszybciej rozwijających się firm w Stanach i zajmuje 1002 miejsce. Wysoko? Mogłoby być wyżej, ale myślę sobie, że i tak nie ma na co narzekać, że jest po prostu genialnie. Co jeszcze? O osobach mówiłam, słuchajcie, Japonia. Japonia, kolebka ludzi inteligentnych, kolebka technologii. W momencie, kiedy trafiła technologia do Japonii, Japonia robi obrót 40% w całej firmie. Czy to dużo? No myślę, że jak na jeden kraj, a jesteśmy w 150 krajach, to mega dużo, prawda? Zapraszam zatem, dowiedzcie się na punkcie czego Japończycy tak ześwirowali. Co jeszcze? No, firma jest o tyle genialna, że firmę zawsze tworzą ludzie. I tutaj w LifeWave ludzie są niesamowici, atmosfera jest niesamowita. Tutaj faktycznie sobie pomagamy, tutaj faktycznie myślimy o tym, jak zrobić coś wspólnie. Tutaj dostaniecie szkolenia, rozwój osobisty, absolutnie bezpłatnie. I tak nawiążę teraz do siebie, do swojej historii. Moje życie zmieniło się, kiedy chyba jakieś 5 lat temu, dokładnie do tego samego Rubina przyszłam na spotkanie innej firmy.
Od niechcenia. To była końcówka wakacji, końcówka sierpnia. Dzieci były jeszcze na obozach, więc nie miałam wytłumaczenia. Stwierdziłam, co mi tam. Idę i posłucham. I od tego się zaczęło. Zaczęło się, że zaczęłam zadawać pytania, zaczęłam się zastanawiać, czy może być lepiej, dlaczego jest mi tak źle. To był proces oczywiście, natomiast podjęłam decyzję, zmieniłam swoje życie i dzisiaj nie żałuję ani jednego dnia. Każdy z Was ma szansę zmienić swoje życie. To Wy jesteście kreatorami tego, co mówicie i robicie. 5 lat temu, gdybym usłyszała, że ja będę stała z telefonem i kijem i robiła live'a, to po prostu wyśmiałabym tą osobę. Bo domyślam się, że większość z was myśli sobie, nie, to nie dla mnie, absolutnie nie, to nie moja bajka. I ja mówiłam dokładnie tak samo 5 lat temu. Ale tak jak zmienia się świat, co ostatnio bardzo widzimy, tak samo zmieniamy się my. I takie ostatnie, słuchajcie, zachęta. Dla kogo jest to spotkanie? Dla kogo? No, dla dystrybutorów przede wszystkim, tych starych i tych nowych. Przyjdźcie, poczujcie klimat. I znowu w tym samym Rubinie, to chyba 2 lata temu byłam, w momencie, kiedy odkryłam LifeWave, przyszłam na takie spotkanie po 3 miesiącach szkolenia i życia online i wyściskanie tych wszystkich ludzi, których się widzi na ekranach, pogadanie na żywo, poczucie atmosfery, klimatu, doświadczenia, poznanie ludzi, którzy mają fantastyczne doświadczenia, którzy wyszli z chorób, poznanie ich na żywo i możliwość zamienienia kilku słów absolutnie bezcenne. To jest też spotkanie dla klientów naszych, teraźniejszych, również tych przyszłych, czy generalnie ludzi chorych w jakikolwiek sposób, ale i zdrowych, bo profilaktyka, bo mogą zasięgnąć informacji o tym, jakie są możliwości, co niesie dzisiejsza nauka, bo przecież latamy w kosmos, pod wodą głęboko schodzimy, są tak niesamowite technologie, samochody na prąd, fotowoltaika. Słuchajcie, chciałam powiedzieć, że nasze nanoelektrody to dokładnie te same badania, opierają się na tej samej nauce, na której pracuje fotowoltaika. Także po prostu przyjdźcie, dowiedzcie się o nowych możliwościach, o nowych rozwiązaniach. Czy to jest dla Was? Któż to może wiedzieć? Ale jeśli nie przyjdziecie, to się nie dowiecie. Dla kogo jeszcze to spotkanie? Słuchajcie, przede wszystkim świat medyczny, czyli lekarze, pielęgniarki, rehabilitanci, fizjoterapeuci, bo wy macie misję pomagania ludziom, tak? I my też pomagamy ludziom, tylko my jesteśmy w stanie zrobić to szybciej. Zatem przyjdźcie, zobaczcie, jak w waszej pracy możecie pacjentowi pomóc jeszcze bardziej, jak pacjentowi możecie pomóc szybciej i lepiej. Czy to się u was sprawdzi? Nie wiem, ale czy wy się dowiecie, jeżeli nie przyjdziecie? Na pewno nie, prawda? Dla kogo jeszcze to spotkanie może być?
Konkurencja, słuchajcie, jeżeli ktoś działa w branży MLM, mnóstwo różnych produktów jest sprzedawanych. Osobiście uważam, że to są najlepsze zawsze produkty, sprawdzone i zweryfikowane przez ludzi, bez absolutnie żadnej reklamy. Zatem jeżeli działasz w branży MLM, no to tym bardziej przyjdź i sprawdź konkurencję, zobacz, co oferuje, sprawdź, czy nie kłamie, spróbuj na sobie. I a propos próbowania na sobie, kochani, to będą konkursy, będzie można się okleić, będzie można sprawdzić, jeżeli kogoś boli, tym bardziej zapraszam. Zobaczycie na sobie, jak technologia działa absolutnie tu i teraz, natychmiast. Weź ze sobą znajomego w ogóle, słuchajcie, nie przychodźcie w pojedynkę, w pojedynkę jest nudno. Weź jednego, dwóch, trzech znajomych, będzie raźniej, będzie fajniej. Będzie można też wymienić w zaufanym gronie opinię, bo jeżeli ktoś powie, wow, ale to jest zajebiste, no to ktoś drugi będzie mógł zweryfikować i powie też, wow, ale to jest zajebiste. <laughs> Mam nadzieję, że wszyscy tak powiecie, jak wysłuchacie do końca. I jeszcze jeden powód, dla którego warto przyjść, to z zeszłego roku, ja mam nadzieję, że to się nie stanie już, natomiast może być tak, że znowu pozamykają, więc to jest być może ostatnia szansa, żeby spotkać się w dużym gronie, żeby poznać nowych ludzi, żeby zobaczyć coś nowego na żywo, dotknąć, poczuć, sprawdzić. Także przychodźcie. A propos, jeszcze jedna ważna rzecz, bilety. Bilety, kochani, na stronie, tak jak oglądacie, LW Bioelektrody Polska, w opisie każdego wydarzenia, tak jak wcześniej mówiłam, już sobie zerkam, Bydgoszcz, Poznań, Warszawa, Wrocław, Rybnik i Łódź. W opisie każdego wydarzenia jest dokładnie ten sam cennik, dokładnie te same możliwości, jak te bilety zdobyć. I tyle. Po prostu teraz co trzeba zrobić? Działać, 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 działać. Kochani, wpisujcie, zapisujcie się, bo ilość miejsc ograniczona. Zapraszamy. Cóż dodać? Do zobaczenia. Pa, pa!